Witam Państwa serdecznie, z tej strony Niedzielny Literat. Pan Kiszon Korniszon, dawniej... Nie, przepraszam, pan D J Szczurinio, dawniej Kiszon Korniszon, zażyczył sobie analizę utworu Szklany Człowiek od Myslovitz. Ja zaś pójdę o krok dalej. Zapraszam Państwa na interpretację porównawczą Szklanego Człowieka oraz Walczę z życiem i przegrywam od dwa N P. Obydwa utwory dotykają bardzo podobnej tematyki oraz zawierają w sobie na tyle dużo cech wspólnych, że można by się pokusić o nazwanie tworu Kukiego i Madafaki interpretacją Szklanego Człowieka w konwencji rapowej.
Jeszcze noc się wokół tli, a już wiem, że dzień jest zły.
Podmiot liryczny w obydwu utworach już na starcie zarówno utworu jak i dnia czuje, że będzie to dzień stracony, że nie chce bądź nie jest w stanie sprostać czekającym mu wyzwaniom, że nie osiągnie niczego wartego przesadnego zachodu.
Szczerze mówiąc, to nie czuję się dzisiaj najlepiej. Szczerze mówiąc, to nie czuję się dzisiaj najlepiej. Szczerze mówiąc, to nie czuję się dzisiaj najlepiej.
Jeden i drugi podmiot zmaga się z depresją i ma wrażenie, że tą walkę przegrywa.
I jak zwykle moja twarz byle jaki wygląd ma.
Spoglądając w lustro, są nieusatysfakcjonowani swoim wyglądem. Czują niechęć do siebie wywołaną oskarżaniem się o zmarnowanie sobie życia i niechęć ta przejawia się niechęcią nawet wobec własnego odbicia.
Widzę w lustrze odbicie, nie mogę znieść swojej mordy.
Oczywiście możemy tu mieć do czynienia z pewnym błędnym kołem czy samospełniającą się przepowiednią. Podmiot czuje się podle, przez co nie ma siły o siebie zadbać i przez to zaniedbanie czuje jeszcze większą niechęć do siebie.
Każdy mężczyzna to ponoć zdobywca, a ja skurwielu od tego lenistwa. Czasami mam problem, by wstać i się wyszczać.
Co więcej, przypisują swój ciągły brak energii lenistwu, wpędzając się tym w dalsze wyrzuty sumienia i w głąb spirali podłego samopoczucia.
Palę w piecu, ciepło jest,
Nawet codzienna rutyna wydaje się im być smutna, przytłaczająca swoją powtarzalnością i przez to w ich odczuciu bezcelowością.
moje wiersze trochę wstyd. Gdzieś na ścianie dyplom mam, Trzecie miejsce w skoku w dal.
Wszelkie osiągnięcia, jakich w życiu dokonali, zdają się im być marne, całkowicie nieimponujące do tego stopnia, że aż wstyd o nich wspominać. Brak czegokolwiek spektakularnego w swoim portfolio poczytują za oznakę swojej niskiej wartości. Trochę jak osobnicy do bólu przeciętni, o których mówiliśmy niedawno w odcinku o utworze Mymięczaki. Podobnie jak wspomniany utwór, zwraca to uwagę na problem nadmiernego porównywania się z innymi, zamiast prób doskonalenia siebie samego i porównywania się z sobą z przeszłości. W przypadku ludzi cierpiących na depresję jest to najczęściej porównywanie się w górę, czyli porównywanie się z ludźmi zdającymi się nam być bardziej od nas imponującymi i niezauważanie przez to własnych sukcesów.
Znowu na nic przydam się. Lepiej chyba pójdę spać.
Poczucie własnej bezużyteczności oraz brak energii sprawiają, że podmiot ma ochotę zniknąć, odmówić wstania z łóżka i zmierzenia się z dniem. Ma wrażenie, że sam los jest przeciwko niemu, a wszystko wokół przybija go tylko i utrudnia podniesienie się.
Życie przynosi mi zestaw soli trzeźwiących i krzyczy wstawaj.
Kurwa, ty jebana szmato, to może przestań mnie kopać po jajach.
Ma wrażenie, można by powiedzieć, że życie gra nieuczciwie, oszukując go i działając na jego niekorzyść.
Bo nie ma we mnie nic i nic nie jestem wart.
I docieramy nareszcie do najistotniejszego moim zdaniem wersu w utworze Szklany Człowiek, do którego poprzednie nas prowadziły. Poznajemy teraz całkowicie niefiltrowaną i niezłagodzoną opinię podmiotu lirycznego o sobie. Uważa się on za pustego, za pozbawionego jakiejkolwiek wartości.
Jestem na tyle mądry, że wiem, że jestem idiotą.
Uważa, że mimo bycia już zdecydowanie dorosłym człowiekiem i być może dostania jakichś szans na rozwinięcie się, nie reprezentuje sobą nic wartościowego.
Prawie trzydziestka na karku, a dalej kurwa nie posiadam nic.
Oba podmioty usiłują też w podobny sposób uśmierzyć swój ból.
I zapominać chcę tak często jak się da, że nie ma we mnie nic i nic nie jestem wart.
Nie wierząc, jak już wyraźnie ustaliliśmy, w szansę jakiejkolwiek poprawy swojej sytuacji, marzą jedynie o tym, by jak najczęściej zapominać o swoich problemach.
Coraz mniej chęci mam, chyba zaleję się w trupa. Myślę chlej, nawet sam, wódka wspaniale ogłupia.
Utwory na dobrą sprawę zaczynają się od siebie poważnie różnić dopiero pod sam koniec.
Ty pilnuj moich snów, I przychodź, kiedy chcesz.
W obydwu przypadkach ostatnie kilka wersów wskazuje na to, że podmiot rozmawia z jakąś inną, nieznaną nam osobą. Ten w Szklanym Człowieku zwraca się doń osobiście.
I nie pocieszaj mnie. I tak tu będę stał, bo nie ma we mnie nic i nic nie jestem wart.
Nakazuje jej jednak, by ta nie próbowała go w żaden sposób pocieszać, bo jest przekonany o swojej bezwartościowości i nie przyjmie żadnej pomocy. Woli pozostać pogrążony w swoim smutku i bólu.
Choć mam wszystkiego potąd, to dzisiejszy kłopot będzie zaraz bez znaczenia.
Tymczasem w Walczę z życiem i przegrywam wspomniana druga osoba bez ostrzeżenia sama zwraca się do podmiotu i mówi mu: wiem, że jest ci źle, ale myślę, że już niedługo sam o tym zapomnisz.
Przestań jęczeć, cioto, jak dotąd każde błoto udawało się przeżyć.
Mówi: udało ci się już przetrwać wiele trudnych chwil w życiu i ta nie będzie pod tym względem inna. Wiem, że jesteś silniejszy niż sam myślisz.
Zajmij się robotą, mamy przecież kurwę rapu do zrobienia.
Przypomina, że obaj są artystami tworzącymi wartościową sztukę i sugeruje, by skupił się na niej zamiast na rozpamiętywaniu w nieskończoność swoich żali. Wie na pewno, że zmotywowanie się do tego może być trudne i że może się zdawać, przynajmniej z początku, że nie pomaga to jego samopoczuciu, ale jednocześnie ma świadomość, że pozwolenie mu na całkowitą bezczynność i marazm tylko wszystko pogorszy. Podsumowując więc krótko oba utwory, oba opowiadają o człowieku pogrążonym w głębokim smutku, z którego nie jest w stanie samodzielnie się podnieść. Jednakże utwór Walczę z życiem i przegrywam oferuje nam na sam koniec element nadziei poprzez pokazanie, iż podmiot mówiący posiada przynajmniej jednego przyjaciela gotowego wspierać go w każdych okolicznościach, który dołoży wszelkich starań, by jego przyjaciel wybrnął ze swoich problemów. Może podmiot Szklanego Człowieka też takiego posiada i nakaz nie pocieszaj mnie jest odpowiedzią na próby podniesienia go na duchu. Jednak samych tych prób nie słyszymy. Może dlatego, iż podmiot jest na nie głuchy, podczas gdy podmiot w utworze dwa N P przyjmuje je przynajmniej do wiadomości. Kończąc, życzę więc każdemu z Państwa posiadania zawsze kompana, który w trudnych chwilach będzie gotów zaoferować nam pomoc, ale i zmotywować nas do samodzielnej pracy nad sobą. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.